Hej.
Witajcie kochani w kolejnym naszym vlogmasie. 5 grudnia i 6 grudnia być może.
O,
Nie wiem, zobaczę, jaki długi wyjdzie filmik.
Jestem zjeżdżam.
Jak będzie za długi, to podzielę to na 2 dni, a jak w miarę okej, to będzie z 5 i 6 grudnia.
Nie depcz mnie po włosach.
No, to
Cześć!
Cześć!
dzisiaj piąte okienko. Dobra, otwierajcie.
No, piątka, Filipek. Piątkę otwórz.
To nie widać może na ten, bo na ciemno jest. Tutaj masz tu.
O!
Do wbicia.
Jakiś karmnik dla ptaków? Coś takiego.
<laughs> Chyba tak.
O, dzisiaj ja mam laskę. Tą, co Filip miał ostatnio.
Aha, a Filipek?
Wczoraj. Choineczka!
Jaka ładna, super. Smacznego.
Jest.
Boże, jakie to wielkie!
To jest chyba w tą stronę.
Ej!
No to jest jakiś
O, to jest
Tak? Bałwan?
bałwan. Tylko coś mu się tam odcisnęło. Misio, to może miś.
Co to jest? Bałwanek.
Misio chyba, wiesz?
No, misio. <laughs>
Co masz, Haniu?
Kolejny bryloczek. Wczoraj był biały, teraz jest czerwony.
Oj.
Ale śliczny.
Kolory Mikołaja.
Mamo.
Filipek wczoraj nie pokazał wam, co miał w tym kalendarzu.
Coś się trzasnęło.
O, świetnie. Nie w tym, tylko w tym drugim miał tygrysa szablozębnego.
Ale ja nie wiem skąd.
Jak znajdę, to wam pokażę.
Wygląda jak kolczyk.
Wyciągaj to, chyba to.
Mama, tu jest piątka. Wygląda jak kolczyk.
To chyba tu powinno być.
A! Tu?
Piątka.
Zgadza się. No.
Tam to chyba będzie, to wygląda jak kolczyk.
To będzie jutro, co podejrzewam.
No może.
Nie mogę tego otworzyć, bo tu nie ma tego do wbijania.
Ale bardzo ładne.
Pokaż.
Nie ma tego do wbijania tutaj.
Już, Filipek, ci otwieram.
Jest bransoletka.
Bransoletka ze śnieżynką, no śliczna.
Tutaj.
Usiądź, Filipek, ja ci to na kolankach wybiję. O!
Ja nie wiem, gdzie jest ta ciepła.
Dwukolorowy, wow.
Ankylozaur!
Wow! <laughs> Śliczny, pokaż z tą maczugą. Mhm. No fajne.
Że to ma zwisać?
Pokaż tą bransoletkę. No taka luźna jest, no trochę może za luźna na twoje chude nadgarstki.
Za luźna, bo to się osuwa ta, a ona powinna być tu. A ona
Ja chcę mu dać
Gwiazdka.
spada.
przysmaczki.
Ale bardzo ładna.
Ja chcę mu dać przysmaczki.
No. Ojeju.
Zobacz, co to jest?
Co to jest? Co to jest?
Kalendarz!
To?
Wow!
Piątka jest piątka. Tu.
Poczekaj, iduś.
Dobra.
<laughs>
Ja chcę mu dać przysmaczki, ciekawe jaką.
A, jak szuka, szuka, szuka. O, taki jeden.
O, pokaż.
O.
Wow.
No, iduś.
Iduś. Dzisiaj nie kilka. <laughs> Dzisiaj jeden, ale duży.
Ale jeden duży, super. Smacznego, Iduś.
Smacznego, Iduśku.
No dobra, Hania, Znowu nic. Trzeba coś wyciągnąć za chwilę. O, mimo tej lampy to i tak te paski się pojawią.
Może tu było to nudle.
Może, bo takie długie. Dobra, Hania, poczekaj chwilkę, zobaczymy, co oni mają i zaraz coś ci tam znajdę. Ty masz... Co ty masz? Wow, ale super. Nie masz jeszcze żadnego, co? Czy masz jakiegoś?
Nie mam.
Obsydian!
Tak?
No.
O, to będziesz miała to, co Filipek.
O.
Ciekawe, na co to działa i co tam jest.
Obsydian.
Filip jest ciekawy, bo on lubi.
No bo to jest wulkaniczny jakiś, tak?
O.
Wow, to jest kawał obsydianu.
Chcesz? Chcesz dać sobie?
Jest taki błyszczący. Zobacz, Filip. Tatusia ma taki duży obsydian.
A ja mam mały.
No.
Ale się błyszczy. Ale on pod jakimś kątem jest taki przezroczysty.
No, tak. No tak. Widzicie?
Oczyszcza umysł, chroni przed nieodpowiednimi energiami.
Znak zodiaku strzelec. Dobra, to jutro w Mikołajki, tak? Kolejne.
No, będę miała czerwony.
Uuu, czerwony woreczek. No okej.
No cześć, zjadłeś już?
Nie zjadł.
Nie.
Co to za małpka siedzi?
<laughs>
Druga małpa przyszła.
Idziemy sprzątać wasz pokój, bo muszę iść już do tego fryzjera.
Ja uciekam.
O matko, nie, ludzie, zobaczcie.
Małpy!
Piątka małpa.
Ta małpa wytrzymała najdłużej. Nie upadła.
No i trzeba zrobić sobie jakąś maseczkę i peeling, bo moja twarz wygląda na jakąś czerwoną taką.
Ja chcę z tobą. Zrobię z tobą. Też mam maseczkę.
Dobra, jakąś tam maseczkę mam.
Też mam maseczkę. Zrobię z tobą.
Jesteśmy dwa małpkami,
Małpy.
<laughs>
siedzimy tutaj.
Małpy.
Co to? O, balon. Dziewczyny. Sprzątanko. Jezu, jakie tu jest ciemne światło.
Ja się odczytać nie mogę.
A, uczysz się, tak?
Nie da się.
Mhm. No trzeba udekorować pokoik na święta.
Nie, tak, ja z chęcią się nie będę uczyć.
Tu zamiast tych listków muszę kupić takie jakieś śnieżynki. Bo widziałam chyba w Kiku.
Takie same, tylko że śnieżynki.
No, jakieś takie coś śnieżnego.
Ja już mam śnieżynki.
Nie ma aż takiego strasznego bałaganu, ale te kurze na górze trzeba powycierać pewnie. Tak, Gabi? Na bank. Muszę iść po drabinę, bo tu chyba ostatnio nie wycierałam.
Trochę tak, ale nie ma tragedii.
A jak zwykle książki na podłodze, jakby nie było miejsca na biurku.
Bo nie ma.
Jest.
No, nie ma.
Ty też się, Gabi, uczysz?
Mhm.
To kiedy mam przyjść?
Nie wiem, nie zostało mi dużo.
Okej.
Drukujemy listy do Mikołaja. Trzeba będzie je pokolorować. I te są akurat z przedszkolankowo.pl, jakbyście chcieli. Ale mnóstwo jest, jak wpiszecie list do Mikołaja, to są nawet i pokolorowane, i gotowe do wydruku, także. A nie sprzątałyśmy jeszcze w pokoju u dziewczyn. Ja jakoś dzisiaj jestem strasznie senna.
Ostatni.
Dobra, są trzy, są. Mam taką jakąś starą doniczkę, znaczy ona tak wygląda. <laughs> Stara jest po prostu, bo przyniosłam z piwnicy. I przełożę tutaj, bo to była kiedyś różowa kokardka, ale przełożę tutaj czerwoną i może będzie na gwiazdę betlejemską jakąś większą taką, bo na choineczkę naszą niestety jest za duża. I gotowa doniczuszka. Tak się prezentuje. Teraz muszę coś do niej kupić. Ładnie by pasowała jakaś właśnie gwiazda betlejemska albo drzewko, no ale choineczkę mam. Gwiazdę betlejemską co prawda kupiłam Hani tą malutką, ale u nas w pokoju na stole chcę, żeby była. No, to Filipuś rysuje list do Mikołaja. Hania też będzie kolorować, Gabrysia trochę później, bo się uczy. Przesuwasz lampę? Dobra. To pokażę już gotowe listy. Nie będę cały czas nagrywać.
Mama, najpierw.
A tu kto? Kto tu jest na łapkach, na rączkach? On nie lubi. Jak wam idzie?
Ja kończę.
Hania kończy.
Ja też kończę.
Patrz.
Tylko jeszcze światełko.
Pokaż.
Mama, to versus ten miś.
No pięknie.
Widać, że tu się bardziej starał.
No tak, misio trochę tak nie za bardzo wyszedł, ale i tak bardzo ładnie.
Ale patrz, jak renifera zrobił.
Pięknie zrobiłeś. Trochę już jesteś zmęczony, prawda?
Rudolf to jest. Tak.
Tak.
A tu jest ziemia, czy co to jest?
To jest śnieg, moim zdaniem.
No śnieg raczej.
Przecież nie ziemia. To się kolorem.
<laughs> Gabrynia sobie koloruje.
A nie.
No, dostałam, to koloruję.
Mamo, słodko koloruje?
A jak? Co?
Fajnie koloruje.
Przepięknie. O, nawet tutaj takie robisz światełka kolorowe dookoła.
No ode mnie zgapił.
I ty te literki zrobiłeś?
Tak, bo on zgapił.
Jejku, cudnie. A Gabrysia koloruje sobie, tak? Kolorowaneczkę.
Ale ja to w ogóle...
A ty to tu w ogóle.
No tak.
Gabi, wierzysz w Mikołaja jeszcze?
Ej, ja to w ogóle nie wiem.
Cisza. <laughs> No powiedz prawdę, wierzysz czy nie bardzo?
Ej! Potrzebuję różowego.
Wierzysz, prawda?
Tak. Gabrysia już planowała i ze mną, żeby
Przy
Gdzie jest mój różowy?
przyłapać.
Filipku nie może być inaczej, prawda?
Gdzie jest mój różowy?
Że co?
Przy Filipku nie może być inaczej, prawda?
Gdzie jest mój różowy?
Skończyłam.
Nie można mu zabierać tej radości.
Gdzie jest mój różowy, wiecie?
To jest napisane Wesołych Świąt. Narysowałam to serduszko.
Super. Przepiękne.
Co, przeszkadza ci, jak cię głaskam?
Gdzie jest mój różowy?
No, bo włosy mi odgaliły.
Gdzie jest mój różowy?
A tu śpioszek.
Gdzie jest mój różowy?
Napisałem, że chcę prawdziwego króliczka, ale pewnie to się nie spełni, ale kto wie.
Spełni, ej, nie krakaj. Spełni.
Ja chcę, żeby się spełniło.
Będzie.
To mój?
Dostaniemy królika.
Super.
No, dostaniemy królika. Wy dostaniecie królika.
A ty co dostaniesz?
Ja świnię morską i rybkę.
Tak.
Jasne, Filip, przecież nie możemy mieć tyle zwierzątek w domu.
Nawet nie narysowałaś świnki morskiej, to jak możesz się dostać?
Filip, a co ty sobie za kreskę? Pokaż się. Pokaż buzię.
Maja!
Eyeliner!
Kreski sobie zrobił Gabi. Umiesz tak? Pokaż, Filip, jeszcze raz.
Eyeliner!
Filipek, pokaż.
Maluję!
Jeszcze drugie oko.
Ale pokaż mi jeszcze raz.
Ale zobacz, on do dołu tak, bo on ma takie oczka.
Pokaż, ale najpierw mi się pokaż. Wow, a teraz...
A ja chcę zobaczyć.
Ty zobaczysz jego minę.
A ja nie chcę.
Ja nie mogę.
Daj, mama spróbuje chusteczką mokrą zmyć. Podoba ci się?
Nie!
Jeszcze drugie oko narysuj.
No nie. Jak ty to zrobiłeś, Filip?
Jak równo.
Nie mogę powstać!
A ja się dostałam.
Ale Fifi, jak ty to zrobiłeś, że pomalowałeś sobie tak buzię? <laughs>
I Paweł już zobacz, jak to wygląda w tej bluzeczce.
Listy już napisane. Tutaj jest Filipka. Tu jest Haniulci. Zobaczcie, jak pięknie pokolorowane. A Gabrysia powiedziała, że nie chce pokazywać, więc uszanujmy to.
Mogę pokazać.
Z daleka. Z daleka, jak też pięknie pokolorowany. Nie ma. I przygotowaliśmy już, o, dla Mikołaja mleczko.
Marchewa wielka, jak nie wiadomo kto.
No, taką mieliśmy, to się chyba Rudolf ucieszy.
No, skoro taka wielka,
I
Głodny pewnie.
no to tak ładnie jak ma.
ciasteczka. Zostawimy na stole przy oknie. I w dzisiejszym vlogu to już tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No i jest jednak z jednego tylko dnia, z 5 grudnia, bo tak to by mi wyszło 40 minut filmu. Także z Mikołajek pojawi się już jutro. Jeszcze nie udekorowałyśmy pokoju dziewczyn, bo cały czas coś...
Będziemy dekorować.
Tak, no już jest bardzo późno, prawie 20, ale może coś uda się chociaż dzisiaj posprzątać i jutro rano trochę...
Ja chcę dzisiaj dekorować.
No nie wiem, czy damy radę.
Ja chcę dzisiaj dekorować.
I
Ale tak, mieliśmy dekorować już w niedzielę, no i tak zawsze coś nam
<laughs>
o, dziś takie znowu.
wychodzi. Dzisiaj Gabrysia trochę tak się kiepsko czuje, także nie wiem, jak to będzie. No ale na pewno jutro będzie vlog z Mikołajek, więc do zobaczenia jutro. Pa, pa!
Pa, pa!
A, jeszcze pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji naszego kanału.
Tak, łapki w górę, łapki w górę, łapki w górę.
Pięknie, Haniu, pięknie.
Wiem. <laughs>